Cześć, witam Was na ulicy Abbey Road. A tak naprawdę na początku tej ulicy. Nieprzypadkowo, ponieważ dzisiaj inicjuję moją najmniejszą telewizję na świecie pod postacią dwójki, czyli tak zwane NTNS 2. A Abbey Road to ulica związana z dźwiękami, czyli z najsłynniejszym, można powiedzieć, brytyjskim studiem, gdzie powstało wiele przepysznych, tak powiem, utworów, całych albumów. Można by długo wymieniać, ale słuchajcie. 2 tygodnie temu, ponad 2 tygodnie temu skasowano mi kanał NTNS-u. No i nie doczekałem się odpowiedzi, dlaczego. No i postanowiłem zrobić kolejny kanał i można powiedzieć odsłonę numer 2. A dzisiaj właśnie założyłem mój kosmiczny mały plecak, który mi spada, bo jest pusty w tej chwili. I postanowiłem no, nagrać film troszeczkę o historii wam też opowiedzieć. Bo 2 lata temu, dokładnie 13 września 2015 roku, to czyli już to 3 lata, nie 2, odbyła się no, fajna impreza, tak powiem, czyli tak zwane sympozjum ufologiczne, w którym razem z niezależną telewizją Janusza Zagórskiego, już nieżyjącym Wojtkiem Drewniakiem, wybraliśmy się do Stonehenge. Była moja któraś z kolei wizyta <laughs> w miejscach, o którym chcę Wam dzisiaj powiedzieć, czyli miejscach mocy. I tu właśnie, słuchajcie, podchodzimy pod takie jedno miejsce i troszeczkę Wam o tym wszystkim opowiem.
No cóż, wiele wody upłynęło. A tu jeszcze sobie, słuchajcie, zrobimy selfie z tymi znaczkami, które są tutaj jako oznaczenia ulicy. Z takich ciekawostek wam powiem, że widziałem ludzi, którzy chcieli ukraść takie tablice, które są ponoć bardzo cenne, jeśli chodzi o tak zwany wtórny rynek. No okej, ale my do brzegu, słuchajcie. Zejdziemy sobie z tej głównej ulicy, bo tam jest straszny hałas. I chcę wam pokazać pewną rzecz, która jest za mną. Tak. Takich kościołów jest masę w Anglii. A ten jest, no jakby to wam powiedzieć, no jeden z mniejszych. Ostatnio dość głośno zrobiło się o pewnym innym kościele, gdzie byłem też właśnie i to byłem przejazdem do Stonehenge. No ale to było, słuchajcie, już kilka ładnych lat. Zaraz jak przyjechałem do Anglii, czyli pewnie z 12, może 11 lat temu. Byłem w miejscowości Salisbury, słynne Salisbury. Dzisiaj jest to słynne ze względu na to, że ponoć tam pojawiło się dwóch panów z Rosji i usiłowało zamordować pewnego szpiega. Natomiast oni, według ich relacji, przyjechali właśnie zwiedzić Salisbury i zobaczyć tamtą katedrę. Katedrę, która ma 123 metry i ma 700 lat. I jest tam zainstalowany zegar, który ma również 700 lat, który do dnia dzisiejszego działa. Teraz porównajmy sobie technologię sprzed 700 lat, a tą obecną dzisiaj. No i nasuwa się pytanie, po co komu budować takie wieże, jak tam widzicie za mną? Po co to robić?